Siema, jestem Trzeci, a w dzisiejszym odcinku będę uczył moją mamę grać w Brawl Stars, a więc e, tutaj witam w kolejnym odcinku na moim kanale z moją mamą.
Witam, witam, tu mama trzeciego. Będziemy się uczyć dzisiaj grać. Nie umiem, ale spróbuję.
No i generalnie pod y, ostatnim odcinkiem, bo tak nagrałem już jeden odcinek e, kiedyś z moją mamą i było to na początku czerwca, a mamy teraz początek stycznia, także było to dosyć dawno i więc jeśli jeszcze tego odcinka nie widzieliście, to bardzo polecam go obejrzeć. E, w sumie macie go teraz w... w karcie w prawym górnym rogu, więc możecie sobie go obejrzeć, bo tam był on też naprawdę śmieszny, był tam opening i e, tam mówiliśmy, że jak będzie dużo łapek w górę, to nagramy kolejny film i wbiliście tam aż ponad pięćdziesiąt, więc dzisiaj nagrywam właśnie kolejny odcinek z moją mamą, więc jeśli tutaj wbijecie znowuż pięćdziesiąt, to nagramy jeszcze kolejny odcinek z moją mamą, e, <laughs> także wbijajcie te łapki w górę, e, pięćdziesiąt łapek w górę, e, to nagram kolejny odcinek z moją mamą, więc zostawcie taką łapkę w górę pod tym filmem, będzie mi bardzo miło, oraz zostawcie również subskrypcję, najlepiej wraz z, z w, e, czekaj, kur... Oraz zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz z dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach, no i między innymi też powiadomienia o filmach e, na moim kanale, kolejnych filmach z moją mamą. No i ale najważniejsze to pamiętajcie o tej łapce w górze, bo jeśli yy, wbijecie pięćdziesiąt, no to, no to od razu nagrywamy kolejny film z moją mamą i go wrzucę, także e, zostawcie łapkę w górę, będzie mi bardzo miło. Zapraszam was jeszcze do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social... social... E, kurde! Zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie e, moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby w Brawl Stars, e, z których jeden jest top pięćdziesiąt Polska, więc e, warto zaglądać do opisu i warto wbijać również do moich klubów. No a teraz myślę, że nie ma co przedłużać i tutaj e, no jestem z moją mamą, wybrałem jej e, Sandiego, ponieważ mam na nim e, mało pucharków, bo jak widzicie mam na, nie, na nim tylko dwunastą rangę, więc myślę, że tutaj no nie będzie aż tak mega ciężko. Mamy też mapę Królewski Trakt, yy, więc Sandy jest też w sumie spoko postacią na tą mapę, yy, a więc na takiej mapie również dzisiaj moja mama będzie grała.
Co ona ma w nosie, Gila?
<laughs> Tak.
<laughs> Co ty mi dałeś? Sandy z gilem w nosie.
A więc, yy, no co, nie przedłużając, lecimy już do pierwszej gry, no i ja jestem ciekaw, jak to będzie <laughs> wyglądało, bo myślę, że to będzie dosyć śmieszne, więc życzę wam miłego oglądania. Dobrze, także gierka rozpoczęta.
Gdzie ja jestem?
No jesteś tutaj, patrz, tutaj jesteś, o nim i no dawaj i proszę strzelaj.
A gdzie ja idę w górę?
No tutaj musisz sterować.
Gdzie mam...
No, sterujesz tym niebieskim, dawaj, bo tam jest yy, typek.
Gdzie?
Wystarczy, że, no, klikaj. O nie, <laughs> to jest, no nie. Dziewiąte miejsce, musisz strzelać, no strzelasz tym czerwonym po prawej stronie.
Jakim czerwonym?
No tym czerwonym, który masz tutaj, tak.
Tym?
Dobrze, w takim razie kolejna gierka, yy, no dawaj, i musisz iść, no dawaj, idź.
Ja nie umiem lewą ręką chodzić.
No i teraz weź te skrzynki, weź podejdź do skrzynek i strzelaj, no strzelaj.
Gdzie mam?
Do tych skrzynek musisz strzelać, no strzelaj.
Strzelaj do tego, dobra i dobrze. Dobrze, i teraz musisz to nawalać, no, jeszcze, no, jeszcze dwa razy, dobra, i cyk. Spokojnie, no, dawaj, i bierzesz i idziesz teraz na dół. Dobra, idziesz, bo to jest ziomek, dawaj go, dawaj go. <laughs> Podejdź do niego. Dawaj, idziesz, idziesz mu. No, dawaj, dobrze. <laughs> A co jest grane? Dawaj go, dawaj! Nie, nie! No nie! Ósme miejsce, no, no nie, dobra, kolejna gra, lecimy.
Ja nie umiem takimi grać. Dla mnie na lewą rękę nic nie umiem lewą ręką zrobić. Dlaczego tu się tymi strzałkami nie idzie? Nie będę w to grała, bo ja nie umiem jeszcze na lewą rękę.
Jak nie umiesz? No normalnie sterujesz tym.
Nie umiem lewą ręką chodzić.
I strzelasz.
Nigdy nie lubię takich gier głupkowych.
Dobra, dawaj. Dobrze, trzecia gierka wystartowała, zobaczymy jak tutaj pójdzie. Dobra, pamiętaj już, żeby zbierać te skrzynki. Dobra, uwaga, zbieraj, ładnie, ładnie, ładnie.
Nie strzela.
Dobra, no strzela, bo musi się naładować. Dobra, cyk, ładnie, no i zbierz to teraz, podejdź do tego. Idziesz, dobra, ładnie, idziesz teraz w górę i zbieraj kolejne, bo jak zbierasz je, to jakby masz więcej y, obrażeń, życia i tak dalej. No, zbieraj to. Dobra, ładnie, cyk, no. Dobra, jak tutaj jakby masz ten pasek, ten y, pomarańczowy, to to oznacza, ile masz jakby amunicji. Dobra, i masz już jakby dwa te, to, to się nazywają power cubesy i teraz idziesz stąd. Ej, dobra, o, tutaj masz typa, dobra, strzelaj do niego, strzelaj. Dobra, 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 nie, no i giniesz. O nie, no, ósme miejsce znowu, ja nie wierzę. Dobra, czwarta gierka, yy, moja mama mówi, <laughs> nie wie jak można w to grać, ale dobra.
Można w to grać.
Yy, może, wiesz co, może lepiej nie podchodź do ludzi, tylko zbieraj te punkty i po prostu jakby siedź w krzakach, bo jakby w krzakach się ludzie nie widzą. Dobra, weź, dobra i weź uciekaj od niego, uciekaj.
Nie wiem jak.
No uciekaj, <laughs> no Boże, i dziewiąte miejsce. Dobra, piąta gra wystartowała, w takim razie yy, na najlepszy wynik to jest chyba ósme miejsce. Weź stąd uciekaj, idź na dół.
Gdzie mam uciekać?
Idź na dół, dobra, idź na dół, po prostu steruj, idź na dół i ja ci będę mówił może co masz robić w tej gierce.
Czym mam?
Dobra, więc wejdź tutaj, wejdź do tych krzaków tutaj, idź, po prostu, albo nie, idź na dół, idź na dół, uciekaj od, uciekaj od ludzi, żeby oni cię po prostu nie zaatakowali.
Jezu, ja nie umiem tym chodzić.
Dobra, oni się tam nawalają i tutaj po prostu musimy zrobić rekord. Ej, dobra, cel to jest taki, że musisz zdobyć co najmniej czwarte miejsce.
Gdzie mam?
Bo jakby w misjach jest coś takiego, że czwarte miejsce to jest wygrana na solo, więc czwarte miejsce to już będzie coś. Jak zajmiesz czwarte miejsce, to będzie dobrze. Dobra, jest już sześć osób, więc w sumie wejdź do tych krzaków, wejdź do tych krzaków tu.
Gdzie to?
No, do tych krzaków wchodzisz i dawaj, możesz teraz w sumie wejdź tutaj na dół.
Nie mogę.
Dobra, wejdź do tych krzaków, dobra i... W sumie nie wiem, albo yy, zbieraj teraz te skrzynki w sumie. Dobra, dobrze. Ej, czwarte miejsce już jest, dobra, ej, dawaj, jak wygrasz, musisz wygrać jakąś grę. <laughs> Jakbyś wygrała, to by było coś dobrego, nie? Dobra, yy, uciekaj, uciekaj, weź w lewo, w lewo, na dół, albo, dobra, <laughs> o nie, z każdej strony są ludzie, nawalaj!
Gdzie?
No dobrze, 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 nie, <laughs> nie, dobra, ale jest czwarte miejsce. Nie, dobra, musimy jeszcze jedną gierkę, bo już idzie coraz lepiej, ale było czwarte miejsce. Dobra, kolejna gra wystartowała, już sobie nawet nie wiem która, e, chyba piąta to jest. Dobra, zbieraj te skrzynki, pamiętaj, żeby je zbierać, dobra, jeszcze, no już masz amunicję, dobra, ładnie. I teraz w sumie, ej, weź podejść tam, bo ta, y, jakby ta osoba ma mega mało życia, więc możesz w sumie ją pokonać, jak do niej podejdziesz.
Dobra, ona się już boi, weź tam podejdź, podejdź. Dobra, i teraz podchodź, podejdź. Dobra, no podejdź do niej, bo ona cię zaraz zabije.
O Jezu, uciekam.
O nie, no nie, no i giniesz, no czemu wchodzisz w to? Nie, to się nie... O Boże, no i siódme miejsce.
No skąd ja mam wiedzieć, gdzie się wchodzi, gdzie nie, dzieciaku? A...
Dobrze, szósta gra się zaczęła, w takim razie yy, naj, najlepszy wynik to jest czwarte miejsce. Dobrze, weź pokonaj kogoś, weź.
O Jezu, uciekam.
Dobra, kolejny cel to, żebyś pokonała kogoś, musisz kogoś pokonać, podejdź do nich. Dobrze, dobrze, pokonaj, musisz kogoś pokonać, uciekaj stąd, no przecież zaraz cię pokonam, czemu ty podchodzisz do nich?
Nie mam...
No ja nie wierzę i ostatnie miejsce.
No bo... <laughs> No bo chcę go zabić.
Dobrze, kolejna gra wystartowała. Yy, w takim razie musisz kogoś pokonać, proszę, weź kogoś pokonaj, tylko nie podko, nie podchodź.
Kogo mam pokonać? Gdzie mam nie podchodzić?
No, pokonaj kogoś.
O Jezu, uciekam, uciekam.
Albo uciekaj, po prostu zajmij jakieś dobre miejsce, już nawet kij z tym pokonajmy kogoś.
Po prostu będę... O Jezu, o Jezu.
Weź strzelaj do niego!
Gdzie?
No podejdź do niego!
Nie, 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 ja się boję, uciekam w dół. Gdzie to się w dół ucieka?
No po prostu sterujesz tym niebieskim. A po prawej masz strzelanie. No i teraz strzelasz, tylko nie wiadomo dokąd nawet strzelasz.
Gdzie mam?
Ej, co ty robisz? <laughs> Ej, idź, idź na górę, idź na górę, idź na górę, bo tam są ludzie. O, i dawaj, nawalaj, nawalaj, nawalaj! Dawaj! No nie! No nie, ale było blisko, dobra, było mega blisko, ale jest piąte miejsce, więc w sumie nawet dobrze i prawie pokonałaś yy, tego ziomka. Dobra, kolejna gra i cel to jest taki, żebyś kogoś pokonała.
Jak mam pokonać?
Dawaj, nawalaj, nawalaj, dobrze! Jest! Jest! Udało się, pokonałaś! Dobra, <laughs> brawo! I teraz zbierz ten punkt, dobra! To jest ostatnia gierka, tutaj dobrze poszło, więc teraz jeszcze yy, ostatnia gierka, ponieważ cel był taki, żebyś chociaż kogoś pokonała, yy, więc udało ci się pokonać yy, no tego ziomka. Yy, I teraz wystarczy zająć dobre miejsce i to będzie taka dobra gierka, że ładnie. Już mamy tutaj w sumie masz trzy punkty. Nie wchodź tam, nie wchodź, bo, bo to cię jakby to zielone cię jakby tracisz życie, jak w to wchodzić. Dobra, w sumie to wejdź do jakichś krzaków najlepiej. Tylko zawsze ktoś w, krzak, w krzakach może być. Ej, dobra, już jest szóste miejsce, więc nie jest, nie jest aż tak źle. Dobra, oni się tam pokonują i piąte miejsce. Dobra, w sumie tutaj możesz czekać cały czas, tylko musisz się ruszać, bo wtedy yy, po prostu chodź w lewo, w prawo, żeby po prostu, bo tak to z gry wywali, jak się nie chodzi. Eee, no i dobra, jest piąte miejsce, więc w sumie nie jest aż tak źle. Dobra, tam, o tam, dawaj, weź tam idź do nich, idź do nich, tutaj, do niej idź. Dobra, musisz do niego podejdź, podejdź. Dobra, oni się tam już w sumie nawalają i teraz, no dobra, w sumie uciekaj jak tam chcesz. Nie idź tam, bo tam są ludzie w środku. Bo tam są ludzie w tych krzakach. Dobra, weź wracaj do tych krzaków, w których byłaś. Ej, dobra, podejdź do tej. Podejdź do tej Colette. Dobra, weź do niej idź tutaj, do niej podejdź i myślę, że ją pokonasz. Ale podejdź do niej. I cały czas za nią. I weź do tego też strzelaj, dobrze? O nie, ona ma dwanaście. No dobra, to już jest koniec, to już jest koniec. Chociaż dawaj, strzelaj, strzelaj!
O Jezu!
Strzelaj! Dobrze, drugie miejsce, dru... No i dobrze, bardzo dobrze poszło. Okej, w takim razie w dzisiejszym odcinku to było na tyle i no, jak widzieliście tutaj, no myślę, że trochę nauczyłem moją mamę grać w tą grę.
E, no zajęła w sumie drugie miejsce, bo na pierwsze to nawet e, jakiś dobry gracz by nie miał szans z tą Tarą, e, bo miała aż dwanaście power cubesów i moja mama pokonała kilku graczy w tej grze, więc y, poszło bardzo dobrze, ta ostatnia gierka była naprawdę moim zdaniem bardzo dobra, a więc w dzisiejszym odcinku to by było na tyle, więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod filmem, jeśli będzie ich pięćdziesiąt, no to nagram kolejny odcinek z moją mamą, e, no i co, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, aby nie przegapić kolejnych filmów, no i co, mamo, możecie jeszcze coś powiedzieć, no i ja już się w sumie tutaj za chwilę żegnam, także teraz ty coś powiedz.
Ta gra była bardzo satysfakcjonująca, chociaż raz kogoś pokonałam.
No, także jak widzieliście, <laughs> mojej mamie się chyba gra spodobała, także e, w dzisiejszym odcinku to było na tyle, e, więc e, no co, nie przedłużamy tego filmu, dziękuję, że się ogląda się do samego końca, no i co, mm, to było na tyle, więc trzymajcie się, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, no i co, e, do zobaczenia, trzymajcie się, no i cześć.